Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do studiowania Pisma Świętego w Ekumenicznej Szkole Biblijnej w Łodzi. Chyba w każdym domu jest Biblia, ale jestem przekonany, że nie w każdym domu jest ona czytana ze zrozumieniem. W Ekumenicznej Szkole Biblijnej, której szóstą edycję rozpoczynamy, staramy się nauczyć naszych słuchaczy, jak czytać Pismo Święte jako słowo życia, jak kierować się wskazaniami Pisma Świętego w drodze do nieba. Zajęcia odbywają się jeden raz w miesiącu, jest to 6 wykładów prowadzonych przez chyba najlepszych biblistów w Polsce z różnych kościołów chrześcijańskich. Są katolicy rzymscy, są prawosławni, jest Mariawita, są również i ewangelicy. Chcemy podać Pismo Święte jako treść, która odnosi się do życia i można nią żyć każdego dnia. Należy zapisać się w sekretariacie szkoły w Kurii Łódzkiej przy ulicy Skorupki 3.